Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Auto Krytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów wspierających na Supi, na YouTube. Nie pozdrawiam hejterów, trolli, yy, którzy gdzieś tam komentują, nie, nie wiedzą o tym, że te komentarze w ogóle się nie pojawiają, także yy, osoby zablokowane czy w ogóle zbanowane na kanale, pisząc jakiś komentarz, ten komentarz gdzieś tam widzi, a w rzeczywistości tego komentarza nie ma, także tutaj yy, parę osób, teraz jest względny spokój, ale, ale parę osób zostało zablokowanych przez moderatorów i tak to wygląda. Dzisiaj taki odcinek gdzieś tam w komentarzu, który widz, subskrybent gdzieś tam podesłał o dyrektywie, która gdzieś tam wchodzi, z tego co widziałem, yy, wchodzi od dwunastego września yy, tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli tak zwany data act, dyrektywie odnośnie ochrony danych, bezpieczeństwa danych, jak to uderzy w rynek motoryzacyjny. Taki odcinek gdzieś tam w komentarzu ktoś podesłał. Zapoznałem się ze sprawą, gdzieś tam coś tam słyszałem już wcześniej o tym, aczkolwiek tutaj opowiem coś z perspektywy też jako osoby, która robi diagnostykę komputerową, jak to też wygląda w latach poprzednich, czy aktualnie też w niektórych markach samochodowych. Tutaj chodzi o to, o bezpieczeństwo danych, niby ta dyrektywa ma gwarantować nam bezpieczeństwo danych, dostęp do, da- do danych. Ogólnie to tamte przepisy są ogólnie napisane, nieścisłe. Dotyczyć to ma wszystkich niby sfer życia tak naprawdę, z tego co widzę, aczkolwiek tutaj główny problem akurat z warsztatami, z naprawami samochodowymi będzie taki, że ta dyrektywa może ograniczyć dostęp do danych serwisowych, diagnostycznych, tak naprawdę do, do wszelakich danych właściwie, które będziemy musieli. Tej elektroniki jest już tyle napakowane w samochodach, że choćby na przykład serwis, serwisy wszelakie nie będziemy mogli gdzieś tam w prywatnych warsztatach skasować tych serwisów. Gdzieś tam będzie się tam wyświetlać. Możliwe będą też tak, że im nowsze auto, tym różne cyrki są dodatkowo, czyli może być tak, że auto nam się zablokuje, jeżeli nie skasujemy serwisu po iluś tam kilometrach. Także tak to będzie, że to będą funkcje tylko w A S O dostępne praktycznie przez danego producenta, bo na bazie właśnie bezpieczeństwa tych danych niby dostępu do danych, choć z drugiej strony ta dyrektywa obejmuje niby dostęp do danych, a w rzeczywistości z tego, co tam czytałem w tej dyrektywie, i bezpieczeństwo danych yy, chodzi, ale ograniczy też dostęp do danych. Tutaj te przepisy są nieścisłe, niejasne. Yy, w różnych branżach wymagałoby to dostosowywania tak naprawdę. Yy, tak naprawdę też diagnostyka komputerowa, wszelakie naprawy, dostęp do danych też naprawczych. To wszystko może być ograniczone i zmusić nas do korzystania z A S O. Tylko tu jest też taka, powiedziałbym, jeżeli ktoś ma nowy samochód, czy tam kilkoletni, to też bardzo dużo osób oczywiście na, przy nowym aucie te gwarancje są coraz dłuższe, wszyscy i tak jeżdżą do A S O. Ze starymi autami wiadomo, powyżej tam pięciu do dziesięciu lat yy, mało osób jeździ, aczkolwiek te ceny też się zmieniają w warsztatach prywatnych. Ja ostatnio czytałem na przykład wymiana yy, tylnych hamulców, czyli bębnów, szczęk, yy, koszt naprawy w jakimś tam małym aucie tysiąc złotych, a koszt części dwieście złotych, yy, czy tam dwieście pięćdziesiąt, w zależności czy będziemy cylinderki jeszcze wymieniać, ale raczej tych cylinderków pewnie nie, nie było w tej usłudze, tylko same. No to koszt naprawy robocizna już jest cztery czy pięć razy większa od, od kosztów części. Kiedyś takie coś, kilka lat temu jeszcze takie coś, takiego czegoś nie było, także te ceny A S O, prywatne warsztaty, to też wszystko się zmierza do jednego, do podnoszenia cały, cały czas tych cen. Ja polecam kupić auto gdzieś, które się nie psuje, takie, które bezawaryjne, żeby jak najmniej jeździć, powiedzmy, do mechaników i naprawiać te samochody, bo koszty są kolosalne. Dodatkowo coraz więcej jest przypadków takich, że po prostu wszystkie, wszystko jest wymieniane po kolei, nie jest robiona diagnostyka, to co ja mówiłem, czyli jak ktoś przyjeżdża z problemem z silnikiem, to wymieniają mu wszystko, a w dieslu to już całkiem wtryskiwacze, turbosprężarkę, pompę wtryskową, układ paliwowy, wszystko po kolei wymieniają, filtry, żeby jak najwięcej skasować też taką osobę, która też się jak się nie zna, to już w ogóle coraz więcej takich przypadków gdzieś tam, czy w wiadomościach do mnie, czy gdzieś tam podczas diagnostyki wychodzi w rozmowach z ludźmi. Co to ma ta data act, co to spowoduje? Teoretycznie, nie wiem, to spowoduje to, że dostęp do danych, czyli komputery diagnostyczne nie będą mogły gdzieś tam zrobić diagnostyki komputerowej w prywatnych warsztatach, ale dane naprawcze też podobno mają być, czyli gdzieś tam warsztaty nie dostaną, nie będą miały dostępu do procedur serwisowych, a jak to będzie wyglądać w rzeczywistości, to pewnie okaże się po wprowadzeniu tego dopiero. Chociaż już teraz powiem z ciekawości, żeby są takie, miałem do czynienia kilka lat temu, yy, już z diagnostyką, gdzie szło się połączyć, teraz już nie pamiętam jak, jak to było, ale chyba tylko przez protokół O B D podstawowe dane z silnika, a reszta pisało, że trzeba się połączyć. To było chyba w Alfie Romeo, z tego co pamiętam. Teraz już są gdzieś tam obejścia, bypassy to się nazywa, że gdzieś tam interfejsy, te komputery diagnostyczne obchodzą te zabezpieczenia odnośnie podłączenia właśnie czy to do sieci, czy autoryzacji dostępu do danych diagnostycznych z komputera, z samochodu. Także to już gdzieś tam się zaczęło kilka lat temu, czy kilkanaście nawet, że właśnie chyba pierwsze to Fiat, Jeep i Alfa Romeo, z tego co kojarzę, miały takie zabezpieczenia. W Mercedesie też to jest zrobione, yy, też gdzieś tam są, jak ktoś chce coś więcej zrobić, to też tam musi wykupować dostęp, yy, wykupić najpierw program specjalistyczny, później dodatkowo, jeżeli ktoś coś by tam chciał zmieniać, adaptować, to też musi się po, za godzinę połączenia z serwisem, z, z serwerem Mercedesa też płaci opłatę kilkadziesiąt euro. Także to wszystko zmienia, zmierza do tego, żeby po prostu za wszystko płacić. Yy, wszelakie to wszystko warsztaty, nawet jeżeli będą miały dostęp do tych danych, pewnie to będą płatne. Zapewne tak to będzie zrobione, że będzie dostęp do danych, ale płatny. Yy, że gdzieś tam marki to udostępnią, yy, gdzieś tam komputerom diagnostycznym, ale też pewnie programy, same programy czy komputery diagnostyczne też będą musiały się zmienić yy, i ten dostęp do danych w nowych autach, no bo wiadomo, że w starych W starych raczej to dużo nie zmieni, chyba że tam w kilkuletnich do trzech lat, gdzie oprogramowaniem gdzieś tam online samochód się połączy i ściągnie jakieś zabezpieczenia dodatkowe. Także to wszystko zmierza do wyciągania jeszcze większych pieniędzy tak naprawdę z naszych kieszeni przy naprawach samochodów. Myślę, że warto obserwować ten temat, jak to się będzie rozwijać. Zapewne w ciągu tego roku dużo się nie dowiemy, gdzieś tam w ciągu następnych lat, szczególnie jak ktoś będzie miał w miarę nowy samochód, jak to będzie wyglądać, się okaże. Szczególnie te samochody, które mają dostęp do internetu właśnie, może być tak, że nawet kilkuletnie będą ściągać te zabezpieczenia po prostu dostępu do danych i żaden warsztat nam się nie połączy, czy to z diagnostyką komputerową, czy nie, nie ściągnie jakichś tam procedur serwisowych typu wymiana, cofanie tłoczków, yy, na przykład tylnych, czy wymiana yy, oleju, zaznaczenie tego gdzieś tam yy, w komputerze, że olej był wymieniany. Później się może okazać, że jeżeli nie zaznaczymy tego w serwisie gdzieś tam autoryzowanym, to nam komputer wyświetli komputer na przykład na ekranie, że proszę się zatrzymać, bo serwis nie został wykonany, następuje Za pięćdziesiąt kilometrów nastąpi wyłączenie silnika, nie? To już kilkanaście, kilka lat temu też właśnie te wszystkie, to co ja nagrywałem o AdBlue też w Mercedesie, że, że takie właśnie komunikaty, czy tam w innych markach, to wtedy było to z AdBlue, z układem oczyszczania spalin jest związane. Teraz to może być z byle pierdółką pod tytułem właśnie wymiana oleju, czy serwis, nie wiem, klocków tarcz, jeżeli nam się wyświetli, że gdzieś tam się zużyły, też tak może być, że samochód zostanie unieruchomiony online, szczególnie te auta, które mają właśnie dostęp do sieci <clears throat> i mogą ściągać różne zabezpieczenia, aktualizacje, oprogramowania, nawigacji i tak dalej. Te wszystkie te przepisy Data Act, tej dyrektywy może to spowodować właśnie, że w, o ile naprawy jakieś tam mechaniczne zrobimy, chociaż też już jest coraz mniej bez komputera, na przykład przy układzie kierowniczym, jeżeli będziemy grzebać tam na przykład w przekładni kierowniczej, okaże się później na przykład, że auto nam ściąga, trzeba skalibrować czujnik kąta skrętu. Coraz częściej jest tak, że warsztaty nawet nie wiedzą, co robią po prostu, bo wypuszczają osobę. Miałem kilka takich przypadków, że auto ściągało, bo wymieniali w zawieszeniu, wymieniali przekładnię, a później nie podłączyli, nie wiedzieli, czy podłączyć komputer pewnie, no bo co to ma wspólnego układ, a auto ściągało przy nieskalibrowanym czujniku kąta skrętu. Także to jest w ogóle, to wszystko zmierza do elektronifikacji, o tak bym to nazwał, całego auta. Praktycznie dzisiaj to mechanik to powinien być elektronik, elektromechatronik, nie wiem jak to nazwać, bo to kilka lat temu takiego czegoś oczywiście nie było w autach, takiego stopnia zinformatyzowania samochodów, że nawet wymieniając podzespół musimy, musimy zaprogramować, czy wyadoptować, zerować, zresetować dany komputer, żeby on nam pokazał, że podzespół został wymieniony. Także to, to wszystko jest z jednej strony dobre, no bo gdzieś tam pozwala diagnozować te samochody, powinno diagnozować się w miarę szybko usterki, a z drugiej strony, jeżeli ktoś nie ma pojęcia, no to to wszystko zmierza do tego, że utrudnia naprawy dla mechaników, którzy powiedzmy nie są w stanie tego zrobić i później to jest na zasadzie zwalania gdzieś tam na klienta dalszych gdzieś tam kłopotów takich warsztatów. Także to było na tyle odnośnie tej dyrektywy Data Act. To wszystko jest na razie jeszcze nieuzgodnione właściwie. Niby ta dyrektywa wchodzi, ale wszystkie te przepisy wykonawcze tutaj są tak niejasne, że ograniczenie, ochrona danych osobowych, z drugiej strony brak dostępu do tych danych.
A co za tym idzie, brak dostępu do danych diagnostycznych, danych serwisowych, procedur naprawczych. To wszystko spowoduje zapewne wzrost dalszy cen usług serwisowych i, i dalszy wzrost kosztów użytkowania też aut, szczególnie tych nowszych, bo o ile w tych starych powiedzmy coś tam się będzie dało jeszcze zrobić, to w tych nowszych zapewne to wszystko będzie jeszcze bardziej utrudnione. Także to było na tyle w takim krótkim odcinku. Pozdrawiam. Subskrybujcie kanał Auto Krytyk. Do usłyszenia, do następnego odcinka.